Dzień dobry. Po staropolsku szczęść Boże i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zebraliśmy się tutaj dzisiaj, zaprosiliśmy Państwa, aby podzielić się swoim oburzeniem dotyczącym działań Miejskiego Ośrodka Kultury, a w zasadzie antykultury, czy tam, nie wiem, niebinarnej kultury, ciężko to nazwać, władz, dyrektora tego ośrodka. Coraz częściej i coraz jakby mocniej z każdym rokiem są akcentowane przez Miejski Ośrodek Antykultury wartości antychrześcijańskie, uderzające w tradycję polską, w tradycję katolicką, w rodzinę polską. Mamy tutaj przykłady tak zwanej ideologii LGBT+. To są fakty, mogą sobie Państwo tutaj obejrzeć, jak to wygląda. Osobnicy imitując...
To chyba nie w Olsztynie, prawda?
Proszę Pani, ja mówię teraz o ideologii LGBT, tak? Zastanawialiśmy się... Tak. Dalej. Na co wydawane są pieniądze olsztyniaków? Szumnie zapowiadają działacze lewicowi, że mamy demokrację, że mamy prawo do prezentowania swoich poglądów, do prezentowania swoich wartości. Natomiast, szanowni państwo, demokracja jest to coś, gdzie większość decyduje o tym, jakie będziemy mieli prawo, tak? No póki co konstytucja mówi jasno, jakie wartości są obowiązujące w Polsce i o dalszych naszych przemyśleniach będą rozmawiali poszczególni tutaj nasi członkowie. Ja powinienem na początku się Państwu przedstawić. Nazywam się Tomasz Owsianik, jestem przewodniczącym zarządu Konfederacji Korony Polskiej. Na początek tyle, potem oczywiście Państwo możecie zadawać pytania. Teraz po kolei koleżanki i koledzy, a lub koledzy i koleżanki.
Szczęść Boże. Nazywam się Mateusz Makuch, jestem przewodniczącym struktur Korony Młodych, także Młodzieżówki Konfederacji Korony Polskiej w Olsztynie. I ja dosyć krótko chciałem przedstawić właśnie inne wydarzenia, które też haniebnie wpływają na działalność znajdującego się tutaj Miejskiego Ośrodka Kultury, gdyż 24 sierpnia 2022 roku zostało zorganizowane wydarzenie pod nazwą Dzień Niepodległości Ukrainy, między innymi przez właśnie Miejski Ośrodek Kultury. I tam były sprzedawane smyczki, proporczyki w kolorach banderowskich organizacji UPA, organizacji ukraińskich nacjonalistów. Ja tutaj pokażę, jak to dokładnie wyglądało. I to praktycznie obyło się bez żadnej reakcji Miejskiego Ośrodka Kultury, bez żadnego wyciągnięcia konsekwencji za ich aprobatą. Ta sprawa była opisana szeroko w mediach, takich jak właśnie olsztyn.com.pl czy kresy.pl. Jest to skandaliczna sytuacja, gdyż pomyślcie sobie Państwo w ogóle, żeby takie wydarzenia były organizowane na terenach Ukrainy, żeby jakieś nasze nacjonalistyczne, nie wiem, proporczyki, smyczki, inne gadżety były tam sprzedawane. Takiej sytuacji nie ma. Jest to tam po prostu niedozwolone. No u nas to się niestety dzieje, a jak wiemy przecież Miejski Ośrodek Kultury jest właśnie wspierany z miejskich pieniędzy. Dlatego my się na to nie godzimy i my przeciwko temu protestujemy. Dziękuję bardzo i zapraszam kolejną osobę.
W ogóle należałoby rozróżnić organizację ukraińskich nacjonalistów od polskiego nacjonalizmu, gdyż polski nacjonalizm, zwłaszcza ten Romana Dmowskiego, nie był zaangażowany w żadne akcje mające na celu ludobójstwa Polaków. To jest jedna rzecz, którą ja bym chciał nadmienić skromnie. Druga rzecz to właśnie tak jak Mateusz wspomniał, Dzień Niepodległości Ukrainy, wydarzenia, tak jak tutaj na przykład w tym piśmie, które będziemy kierować o nazwie SROM, promują ideologie lewicowe, ideologie właśnie w ten sposób skręcające, także też my będziemy udzielać zapytania w kwestii tego, czy będziemy się pytać, czy również konserwatywne środowiska będą miały okazję na promocję własnych wydarzeń w Miejskim Ośrodku Kultury.
Dzień dobry, moje nazwisko Małgorzata Kostrzewa. Jestem członkiem partii Korony Polskiej, Brauna, i występuję tu w imieniu mojej wnuczki. Pozwolę sobie odczytać to, co mam do powiedzenia. <laughs> Empatia, równość i tolerancja. Dlaczego jednostronna? To przecież kłamstwo. Wy czciciele okaleczonego, operowanego ciała młodego człowieka. Dlaczego wy, tolerancyjni, zabieracie się za wychowanie naszych dzieci? Wdzieracie się siłą do szkół. Chcecie, aby dzieci operowały się i chcecie karać rodziców za to, że się na to nie zgadzają.
My nie chcemy, abyście uczyli nasze dzieci i wnuki innego życia. Ja wiem, kim jestem i wiem, jak mnie wychowano. I nie muszę kaleczyć swojego ciała, żeby zaznać szczęścia na ziemi. Jesteście niszczycielami życia i ciała młodych ludzi. Wiem, jak mnie wychowano, abym rozumiała, co to jest patriotyzm, co to jest prawda. I niekoniecznie można być szczęśliwym, okaleczonym ciałem i z torbą hormonów co miesiąc. Człowiek to nie jest robot. Tu obetniesz, tam przyszyjesz i jest okej. Nie chcemy kącików seksualnych w przedszkolach. Nie chcemy, aby dzieciom w ankiecie w szkole zadawano pytanie, czy lepiej czujesz się dziewczynką, czy lepiej chłopcem, czy może czujesz się dziewczynką, czy chłopcem. Wara od dzieci. Wasze łapy zaszły za daleko. Dzieci są nasze. Nasze dzieci i my chcemy je wychowywać. Precz łapy od naszych dzieci. Precz! Wy chcecie tolerancji, ale my też chcemy tolerancji. Nie będziecie naszych dzieci według swojej doktryny wychowywać. Dziękuję.
Brawo, brawo.
Brawo. Tak jeszcze na zakończenie przed pytaniami, bo tutaj widzę, że panie mają pytania, a może panowie, nie wiem, czy w jakiej formie się...
Wszystko jedno.
Wszystko jedno.
Do mnie ona.
Ona, dobrze. Cóż, jeśli nie ma żadnych innych pytań, to my tutaj będziemy jeszcze za chwileczkę stali z banerem. Ten protest będzie trwał jeszcze około godziny. Jeśli teraz nie ma pytań, a się nasuną jakiekolwiek inne, to zapraszamy. Ze swojej strony, z naszej strony to już na dzisiaj to wszystko.
Nie, ja jeszcze jedno zdanie.
A, jeszcze jedno zdanie, proszę bardzo.
Jeszcze jedno zdanie. Precz łapy od naszych dzieci.
Tak jest. To dziękujemy bardzo. Nie chcemy po prostu, żeby zwyrodnialcy ze zbrodniczej ideologii popierającej dewiantów miały wpływ na nasze dzieci. To takie podsumowanie, tak, tej konferencji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.